Dzień dobry kochani, witamy z Krakowa, witam się z moją piękną narzeczoną. Stwierdziliśmy, że w długi weekend nie będziemy siedzieć w domu i odwiedzimy Kraków, a jak Kraków, to i moją rodzinkę, która mieszka pod Krakowem. Wczoraj pogoda nas nie rozpieszczała i naprawdę było zimno, deszczowo, nieprzyjemnie. Dzisiaj jest już trochę lepiej, natomiast dalej jest pochmurnie, ale stwierdziliśmy, że idziemy na spacer, najpierw coś zjeść, potem moja Niunia sobie zażyczyła gorącą czekoladę, która jest najlepszą gorącą czekoladą chyba jaką piłem w Polsce.
Tak.
Dobra,
Ciekawa jestem, czy to jeszcze istnieje.
jeszcze Wedel robi dobre czekolady.
I już wczoraj zacząłeś mi mówić o tej czekoladzie i tam to nie dojechaliśmy, bo cały czas padało coś tam i stwierdziliśmy, że wracamy już do pokoju.
Mhm. A to na pewno istnieje. Na pewno to istnieje przecież.
Mam nadzieję, że to jeszcze jest, bo my to piliśmy kilka lat temu, tak naprawdę.
No ze dwa myślę, tak.
No, więc ja chcę iść zjeść coś, bo jestem bardzo głodna, a potem chcę jechać do moją gorącą czekoladę.
Dobrze, to idziemy.
Obiecałeś.
A potem do babci.
Do babci. Czy wy widzicie, ile ja dostałam kopru na śniadaniu? Koper. Nienawidzę, to jest jedyna zielenina, której naprawdę nie zjem. Bardzo nie lubię.
To prawda.
Dlatego to wszystko trzeba teraz ściągnąć, bo inaczej nie zjem tego śniadanka. Zadowolony ze śniadanka?
Bardzo, bardzo najlepsze śniadania w Krakowie tutaj. Tutaj.
Ale było kilka razy tak, że my próbowaliśmy i...
Bazar Bistro, tak? Bistro Bazar.
Tak, ale próbowaliśmy kilkukrotnie innych śniadań i zawsze jednak wracamy tu w te miejsce, co nie?
Ja generalnie jestem bardzo nudny, jeżeli chodzi o wybór miejsc, bo jak coś mi się podoba, to cały czas chodzę w jedno miejsce.
Możesz tu chodzić cały czas.
Przecież w Nolio, w tej restauracji włoskiej, która jest właśnie na ulicy Krakowskiej w Krakowie, to tutaj jesteśmy, nie wiem, 10. raz i jesteśmy 9. raz w Nolio.
<laughs> To prawda. Ale ja zjadłam to śniadanko, już nie mogę się doczekać tylko jednej rzeczy.
Kakałka.
Podróże, jak to jest?
Nie.
Podróże z Afryką?
Nie, pożegnanie z Afryką.
Pożegnanie z Afryką. Także czekamy na rachunek i jedziemy, bo ja muszę wypić tą czekoladę. Zdążyliśmy pochwalić pogodę w Krakowie, że dzisiaj jest dużo lepiej niż wczoraj i zaczęło padać.
I też chwaliłem, że nie ma korków, a proszę.
Stoimy w korkach. Także nasza wycieczka po czekoladę nie będzie tak przyjemna, jak sądziłam. I pytanie, czy na pewno chcemy tam iść w deszcz.
I ja... Tak, bo jest tego warte, natomiast pytanie jest takie, czy tutaj gdzieś w ogóle znajdziemy parking, bo poruszanie się po Krakowie jest naprawdę dość skomplikowane. Jest strasznie wąsko w ogóle. Mam wrażenie, że w innych miastach jest bardziej szerzej, a tu jest tak wąsko.
Wąsko. Dobrze, że to ty prowadzisz, a nie ja.
Czy ja dobrze słyszałam?
To jest jakiś fatum, nie ma tych czekolad. Proszę pani, za pani zamówiła, ale po prostu nie doszły. Ja
Specjalnie po to przyszliśmy tutaj.
jestem załamany.
Ja też.
Dawno nie byłem tak zawiedziony, naprawdę. I co teraz? Jakąś kawę czy herbatę? Czy nic nie chcesz? I dzień dobry kochani, szybka teleportacja do Warszawy. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, po Krakowie pojechaliśmy do mojej rodzinki, do babci, wujków, cioci, kuzynów. Tam od strony mamy jest naprawdę duża rodzina, także tam spędziliśmy trochę czasu z nimi. I oczywiście nie obyłoby się bez miliona pytań o nasze wesele. No to oczywiście poopowiadaliśmy wszystkim, jak to ma wyglądać, pokazywaliśmy zdjęcia, chociaż ja już zdjęcia wcześniej im wysłałem, jeszcze będąc tam na Rodos w wakacje. Ale tak nie mieliśmy po prostu okazji porozmawiać w cztery oczy ze wszystkimi. Jak to u babci, pyszne obiadki, pyszny rosołek, także jestem spełniony, jeżeli chodzi o takie spotkanie rodzinne. I po powrocie do Warszawy, jeszcze będąc w temacie wesela, mieliśmy właśnie spotkanie z wedding planerką, które skończyliśmy całkiem niedawno. Oczywiście ja siedziałem z boku taki, a Ania z panią wedding planerką rozmawiała o dekoracjach, o kwiatach, o łukach, o jakichś różnych ścieżkach, a ja tylko siedziałem, przytakiwałem i po prostu zapisywałem to, co było potrzebne. I oczywiście za jakieś 2 godziny mamy kolejne spotkanie odnośnie wesela z pewnym panem, który mam nadzieję pomoże nam bardziej jakby zorganizować to wesele. I jestem ciekaw, co nam powie, ale wy oczywiście się wszystkiego dowiecie w swoim czasie. Ja tylko z dołu słyszę: Michael, Michael, pomóż mi, trzymam ci pomóc, moja droga.
Bo przygotowuję paczuszki z TikToka na rozdanie.
Słucham.
Tutaj proszę bardzo, kosmetyczki też są wypchane kosmetykami. Tu jeszcze po boku wszystko jest wypchane. Dlatego warto śledzić takie rozdania, bo jak widać robię je. Bardzo często je robię i ja się pozbywam za dużej ilości rzeczy, które mam, a wy się cieszycie, z czego jestem bardzo zawsze szczęśliwa. I tak stwierdziłam, że mam jakieś takie puste pudełeczko, także zrobię taką małą niespodziankę również dla Was, więc jeżeli ktoś chce zgarnąć paczuszkę, to w tym momencie piszecie komentarz pod tym filmikiem i takie pudełeczko właśnie o piękne z różnymi kosmetykami trafi również do Was. Jak już to pakuję, to dlaczego tylko ludzie z TikToka mają dostać, a Wy nie? Także zapraszam pisać komentarze i odezwę się do kogoś po adresik do paczki.
Piękne. Super.
Słoneczko bardzo zdradliwe. Mamy mały spacerek i powiem Ci, że nie dosyć, że się zmęczyłam wchodząc po tą górę, to nie jest tak ciepło, jak myślałam, że będzie dzisiaj.
Ale to w sumie moja wina, bo ja cię na ten spacer zabrałem, także zapraszam i idziemy sobie Wybrać kurteczki.
<laughs> A mianowicie dostaliśmy zaproszenie na event Levisa, jak ty to mówisz?
Levi's.
Levisa. Także idziemy, szukamy, gdzie to jest. Mam nadzieję, że jesteśmy w dobrym miejscu, bo naprawdę już mam zadyszkę. <laughs> Nigdzie nie było totalnie gdzie stanąć, więc tak sobie krążyliśmy, krążyliśmy, aż w końcu postanowiliśmy, że zrobimy spacer, bo i tak jesteśmy spóźnieni z jakieś pół godziny, a gdybyśmy szukali dalej miejsca, to ja nie wiem, na którą byśmy dojechali. Widzę, to jest tam, widzisz?
Widzę.
Jest logo. Mamy to, idziemy!
Jazda.
Czy ty widzisz, jaki tam stoi misiu duży? Ten misiu zjadłby cię w całości. Chcesz się poznać z miśkiem, czy nie? Gorąca czekolada. Tutaj mamy wybór kurtek. Pokażemy wam później, co wybraliśmy, ale naprawdę mega ładne i dbają o mnie, żebym nie marzła w zimę. Tak jak się ubrałam, tak się nie ubieramy w taką porę roku. Także są nowe kurteczki, jest gorąca czekolada i warto było iść pod tą górę, żeby tutaj dotrzeć. A czy ty musisz być leniem śmierdzącym? I tylko z kanapy przeniosłeś się <laughs> na łóżko. Tak to wygląda, moi drodzy.
No bo ja dzisiaj mam słabszy dzień.
A wiesz, że po to wyprałam kocyk, naszą narzutkę na łóżko, żebyś brudnymi skitami nie kładł się na to?
I to są czyste skiety. Czyściutkie, patrz. One są błyszczące wręcz. Zabierzcie mi się ode mnie, błagam was.
Jeden z drugim. Brudnymi stopami, łapami na moje łóżko czyściutkie.
Zmieniałem skarpety przecież po przyjeździe.
A psu zmieniałeś łapy albo myłeś łapy po przyjeździe? Wracając, obiecaliśmy, że pokażemy nasze wybory. Poczuj się jak taka influencerka damska i pokaż...
Wybór numer 1 to jest twój, to ty powinnaś pokazać.
Tak, zobaczcie, jaka ładna. Ja w ogóle bardzo rzadko noszę kurtki jeansowe, a ta jest takim futerkiem, ma bardzo ładny kolor tego jeansu. Może tutaj nie widać przy sztucznym świetle, ale za chwilę wam pokażę, jak ona wygląda na mnie, bo uważam, że jest mega ładna i w sumie ty mnie do niej namówiłeś, bo ja chciałam taką brązową, tylko już nie było rozmiaru mojego.
Si.
I wybrałam to, ale uważam, że może to nie jest super zimowa kurtka.
No nie jest, bo ja miałem podobną i to jest takie na bluzę albo i na dwie.
Widzę, że się wczuwasz w to i przymierzasz nawet moje.
A to jest Elka?
Ciuchy, Elkę, tak, bo ja chciałam taką większą, żeby właśnie ją na bluzę nałożyć.
Ja będę w tym chodził chyba.
No przymierz, zobaczymy, czy pasuje na ciebie.
Nie, nie, masz, przymierzaj ty.
Widzicie mnie? Widzicie. Jak stanę, to będziecie mnie widzieć? Nie wiem. Ale chcę wam na szybko pokazać, bo uważam, że ta kurteczka naprawdę wygląda fajnie. Co myślisz?
Świetna jest.
Ładna, co nie?
Tak.
Taka nawet do samochodu czy coś, no to ładny ma kolor.
I ładny ma kolor.
I wzięłam specjalnie większą, luźniejszą, żeby założyć pod jakiś gruby sweter, grubą bluzę i wydaje mi się, że jest sztosik.
Parę.
Numer 2, kurteczka. I ja bo nie byłem do niego do końca przekonany.
Na którą ja musiałam cię namówić.
Były też fajne polary z Lewisa.
Ale nawet Polara nie przymierzyłeś, dopiero jak wyszliśmy, to stwierdziłeś, że a mogłem wziąć tego Polara.
No bo te polary tak teraz na zimę będę jechał pewnie sobie na snowboard za niedługo, to wiesz, to na pewno były pasowały. A ta kurteczka, wtedy byłem oczywiście do niej tak ubrany fajnie, no teraz jestem po prostu tak żulowato domowo.
Domowo. Ale mamy tutaj żółte światło strasznie, wiesz?
Wiem, jeszcze tam to jest żółte światło i tym bardziej...
No, nie do tego outfitu na pewno, ale wydaje mi się, że bardzo ładnie w niej wyglądasz i nawet do tej kurtki namówiła cię pani, która stała obok.
No nie, nie do tego, ale...
Nie znam tej pani, ale powiedziała, że bardzo ci pasuje do włosów, do oczu i żeby się nawet nie zastanawiać, tylko ją wziąć.
Tak.
Więc wydaje mi się, że to jest dobry wybór. Gdybyś miał teraz nawet inną koszulkę, jakąś białą czy coś i byś założył tą kurtkę, wydaje mi się, że byłbyś wyglądał naprawdę fajnie. Więc mi się mega podoba. Tutaj ten kolor trochę przekłamuje kamera. Ona jest taka ładna, w takim ładnym brązowym kolorze.
Ładny brąz ma, tak, bo tam na zdjęciach była taka typowo pomarańczowa. Ja mówię, co to jest za kurtka?
Tak.
Ale teraz...
No, a ta na żywo wygląda naprawdę super.
I jest na pewno cieplejsza od twojej. Jej! I wzięliśmy sobie takie dwie czapencje, proszę.
Ja żałuję, że jak wzięłam je, bo ty chciałeś białą, że ja nie wzięłam czerwonej, bo niepotrzebnie wzięłam dwie te same, a jedną mogłam wziąć inną i byśmy się wymieniali, bo my jesteśmy takie psia psie i się <laughs> czasami wymieniamy różnymi rzeczami.
Znaczy... Czym my się wymieniali? Śliną chyba jedynie. Czym my się... Powiedz mi, kiedy ja cię wymieniłem twoją garderobą?
Tak? A dzisiaj rano kto zakładał moją koszulkę białą?
Dobra, ale tą koszulkę kupiłaś w cosie na męskim i jeszcze wzięłaś rozmiar większy, to jest coś innego, a ja się wymieniam, tak, zakładam twoje sukienki.
Ale jest moja. Prostując moją myśl, bo rzeczywiście to zabrzmiało tak, jakby Michael chodził w moich rzeczach. On nie chodzi w moich, ale ja chodzę w jego. O tak, to miałam na myśli, że ja często ci podkradam jakieś koszulki, bluzy, kurtki, bo ja lubię czasami takie po prostu nosić większe rzeczy i czasami zakładam sobie Michaela, coś z Michaela garderoby.
No.
No natomiast jedyne, co on ode mnie podbiera, to skarpetki. Załóż czapkę na siebie, żeby ten haul miał rację bytu.
<laughs> Ale nie możesz ty założyć?
I pokaż, jak wygląda czapka.
Proszę tutaj dzisiaj trzeba to uaktywnić. <laughs> Co się śmiejesz?
Bardzo śmieszna mnie ta wstawka we vlogu, że od czapek <laughs> nagle trzymasz nawilżacz powietrza. No ale opowiedz o nim, jak tak bardzo chcesz. Ostatnio z Michaelem sobie postawiliśmy taki cel, że nie będziemy jeść tak dużo słodyczy. W sensie Michaela jedzenie słodyczy to zawsze wygląda tak, że on mówi, że je dużo, a ja jem 10 razy więcej <laughs> niż on. Natomiast stwierdziliśmy, że po tym takim długim weekendzie, gdzie tam kolbuj, zasłaniasz.
Gdzie tam i trochę u babci zjedliśmy, i coś w drodze zjedliśmy takiego mniej zdrowego, to, że będziemy sobie właśnie gotować jakieś fajne jedzonko i że te słodycze ograniczamy. I Michael, żeby pomóc mi w tym zadaniu, kupił mi pierwszy kalendarz adwentowy. Widzicie, ile tych okieneczek jest już otwartych? Ja nie mam na to żadnego wytłumaczenia, natomiast ten kalendarz miał mi służyć, że mogę zjeść tylko jedną czekoladkę dziennie. W sensie ja sobie tak powiedziałam, że będę jadła jedną czekoladkę dziennie tylko i wyłącznie, a zjadłam już połowę kalendarza, więc jeżeli macie jakieś protipy, jak oduczyć się jedzenia tak dużej ilości słodkiego, to będę bardzo wdzięczna. Ja nie wiem czemu. Wydaje mi się, że to pewnie by mi minęło po kilku dniach, gdybym rzeczywiście się trzymała i nie jadła i później już bym nie miała tak dużej ochoty na jedzenie tego z tych słodyczy, ale ja nie potrafię, nie wiem, nie potrafię i poddaję się. Także jak widzieliście, my wróciliśmy do Warszawy, tutaj ogarniamy wesele, tutaj ogarniamy jakieś takie bieżące sprawy i ja się czuję...
Ja się nawet położyć nie mogę na chwilę, bo mnie goni.
Na chwilę.
Mysza, byliśmy kurwa 5 godzin na mieście, jeździliśmy w tą i we w te, byliśmy...
A to moja wina była, że jeździliśmy, to twoje rzeczy załatwialiśmy.
Nie no. No dobra, załatwialiśmy moje rzeczy i ja się nie mogę położyć na 5 minut, bo ty mnie cały czas gdzieś...
No bo będziesz miał czas na odpoczynek wieczorem.
Bo mi gdzieś machasz mi ręką cały czas przede mną, przed oczyma. Chodzi o to, że Ania, ona nie lubi, jak się położę nawet na chwilę w ciągu dnia 15-20 minut, a już nie mówiąc, że o, idę sobie zrobić drzemkę, to wtedy już jest wojna na chacie. Wtedy mamy już wojnę, taką konkretną wojnę, a ja wychowany na sieście, że siesta musi być w moim funkcjonowaniu, musi być w moim toku życia, a ty tego nie czaisz.
Dobrze, że zaraz jest weekend i wtedy będziesz mógł sobie leżeć nogami do góry. Ale jeszcze masz 2 dni pracy, więc proszę zapierdzielać i mnie nie denerwować. Buziaki, pa! Widzimy się niebawem.